Cześć, trzeci świat, na kanale z Pro 11! Więc przejdźmy sobie do takich zmian, które doszły. To, że jak wiecie, już jestem w piątej lidze. Tak. Mamy, widzicie, nowego rezerwowego bramkarza, znaczy rezerwowego napastnika, jakim jest Will. No niestety mówiłem wam o tym, no i niestety musiało właśnie do tego dojść. Dalej. Mam nowego bramkarza, jakim jest Loska Maksymilian. Jest niby najgorszym z całej drużyny pod względem overalla, ale nie był najtańszy. No i jakoś nieźle wygląda. Zobaczymy, może zrobimy trening indywidualny i skoczy mu. No niestety nie skoczył overall, no szkoda. Więc tak to wygląda z tych zmian. Mam 1383 overalla. Dobra, więc okej, damy sobie trening, zróbmy sobie taki easy trening. Cyk, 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 cyk. Dobra, dobra. Okej, więc mam 157, jest plus 11%, bardzo good, good. Ej, okej, dobra. Dzisiaj czekają, Boże, co ja mówię? Dzisiaj czekają nas po prostu parę meczy, dokładnie trzy spotkania, więc odcinek może być ciutkę dłuższy, ale według mnie ciekawy. Zrobimy sobie też obozik, obozik, bang, bang. Zrobimy sobie na razie ten środkowy obozik treningowy do następnego odcinka zrobimy sobie kolejne. Okej, no spoko, no spoko. I coś się bardzo spoko rozwija i bardzo mnie to cieszy. I Rosicki i Itso bardzo się dobrze rozwijają i mnie to bardzo cieszy. O, komuś skoczył overall. Zobaczymy, czy skoczyło w ogóle overall jakiś składu. Tak, komuś skoczył overall. Nie widzę komu. Adrian 130, good, bardzo good. Więc tak, wygląda to tak. Czekają mnie trzy mecze. Na początku ligowy Flag Baja. No typo jest mocny, więc no jesteśmy na pewno nie jesteśmy faworytami w tym spotkaniu, gdyż ma typo ma 1526. Czekajcie. Dobrze, przepraszam was za cięcie. Czeka nas też mecz Ligi Mistrzów, gdzie gramy z typem, który ma dam, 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 uuu, 1525 overalla. Smutne. Niestety tak to wygląda i to są rywale, którzy powinni mnie zjeść. No i oczywiście mecz pucharowy, w którym mam rywal mój ma tam, dam, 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 610, no nie wiem, 626, tak czy siak to nie jest coś, do czego podejdziemy poważnie, więc na ten mecz wystawiłem sobie rezerwy. Tak czy siak. Zaczniemy sobie od grubej rury. Zaczynamy meczem ligowym, czyli meczem dosyć ważnym. Pokażę wam pozycję w piątej lidze. Jest dziwnie dobrze, jest dziwnie dobrze. Ja nie jestem przygotowany na SL6, od razu wam mówię, nie jestem przygotowany na SL6. No ale dobra, gram sobie mecz. I uwaga, no dobrze, faul. No cóż, niestety będziemy musieli się cofnąć tutaj, no ewidentnie. Aubrey z żółtą kartką już w drugiej minucie. No i dobra, lecimy. Lecimy. Okej, niestety akcja. Falk. Falk, Lavezzi, gol. No cóż, to tak, o tym mówiłem, no nie jestem kompletnie w żadnym stopniu nie jestem faworytem, tak? Ja bym w ogóle jak strzelę gola w tym spotkaniu, to będzie okej. Jak zremisuję, to będzie cud. Ale no, Mission Impossible, no chyba że wolniaki. No to wolniaki to jest spoko zawsze. Okej, uwaga, szansa na mojej drużyny, Lewczuk. Aj!
No nie! Czemu to tak wygląda? Lewczuk jest skontuzowany, no i on ma akcję. Będzie strzelił teraz gola Falk z dystansu 2-0, tak, tak. No troszeczkę mnie też smuci Loska, ale co się dzieje źle? Źle! Fatalnie, ludzie, jak można tak rozpocząć sezon? O nie! On wbił na mecz! Boże! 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 Co tu się dzieje? Blokuje go atakiem. Face to face. Jezu, on wbił na mecz. Co tu się dzieje? Ukra, dawaj z główki, gol będzie. Nie, obronił, szkoda. Ale Jezu, Boże, ale to był zawał. Ja tak robi zmiany, jakim cudem? Jakim cudem, nie? Naprawdę, wow! Takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Halo, na odcinku jeszcze takiego czegoś nie było. Ej, Hitchlift, no niestety 3-0. Dostajemy baty normalnie na gołe 4 literki. Ale nawet strzelił podczas mojej karty ataku, ale nie jestem zły na mojej drużynę. Jestem zły na Loskę, kek. Amon, Amon, uwaga, Ukra, Żao, Ukra, Ukra, Sana, Sana, pustą bramkę broni Federici. Świetnie. Dobra, jest źle. Amon, Amon, Howson z dystansu uderz, Howson! No niestety obronił to bramkarz. Federici. Jezus, ale naprawdę zawał serca. Kalkenberg, Kalkenberg, Amon, Amon! Broni Federici. Federici. Ale idealnie. No niestety, to kurde, aktywny jest, no nie fart, ale to będzie 6-0 dla niego, nie? Ludzie. 6-0, 4-0, nie? Dobrze, dobrze. No, ja nie chcę, żebyście oglądali taką klęskę, wstyd mi tak pokazywać się, ale no cóż, tak to wygląda, no niestety. Oj, Oliveira. Oliveira 4-0. No cóż, baty. No też w przypadku kontuzji to też jest oczywiste, że no, że jesteśmy po prostu, no tak, tacy, no kompletnie niefaworyci, tak, nie byłem skazany na porażkę, a szczególnie kiedy on wbił, to tym bardziej jestem. Po peszu sfaulowany, Skelotto, Szelotto, jak ja to lubię nazywać, otrzymuje żółtą kartkę, tak czy siak jest źle. Dajcie mi honorowo strzelić, ludzie, oj, zlagowało się coś, nie, zrobił zmianę, dobra. Co, tak mnie lekceważy? Dobra, to ja też tego zlekceważę, dobra, Ukra wejdzie, o, tak zrobimy sobie, tak zrobimy sobie. Zrobimy sobie taki kręgosłup. O, taki kręgosłup. Lekcewaga za lekcewaga. O, jo, o! Mamy kontuzję za kontuzję. Tak ma być, to tak będzie. No nie! On ma tylko 97, Boże! Czemu tak to wygląda? I 140 wchodzi? Co to jest za niefart życia? Ludzie, dobra, dobra, dobra. Coś za coś, nie? Kompromitujemy go. O nie! 5-0 będzie! Jezu, Loska, ty zaraz zejdziesz. 5-0. Dobra, Loska schodzi, bo nie chcę mu zniszczyć średniej. Tak masz już zniszczone, więc wejdzie Pace. Po prostu, no nie chcę Losce zniszczyć ten. 5-0 jest naprawdę fatalnie. To będzie moja największa porażka w całej historii. Dobra, no typo już powiedział sobie, że o, już wystarczy, że zrobiliśmy chłostę. Nie, jednak nie uciekł, ale przez chwilę, ale dobra. Adrian, uwaga, uwaga, czy będzie jeden honorowy gol?
And his name Kalkenberg! Nie, Federici jednak. Jednak Federici, no kurczę. Ale emocjonujące spotkanie. Dobra, więc to byłoby tyle, jeśli chodzi o ten mecz. 5-0, co ja mam podsumowywać, no? Loska 2-9 średnia. No nikt nie zagrał dobrze w tym spotkaniu. No ja nie będę o czym mówić. Po prostu cały mecz fatalny. Bęk. Dobra, zobaczymy, na ile Lewczuk zabił się. Pan Lewczuk zabił się na 35 godzin, no okej. Co ja mówię okej? Przecież nie jest okej, jest fatalnie. Tak czy siak, ja się boję teraz wyjść na mecz z Ligi Mistrzów. Wiecie co, teraz zagram sobie. Dobra, nie chcę mieć teraz zwycięstwo. Teraz chcę mieć zwycięstwo, więc zagramy sobie puchar. Wejdzie Pace, wejdzie Garza. Zmienimy sobie składzik. Wejdzie tutaj Rui Santos, wejdzie sobie Ukar za Jemersona, pomimo tego, że to on jest bocznym, to i tak sobie wejdzie. Pomoc też trzeba zmienić. Wejdzie sobie Moreno, wejdzie sobie Kuchnia, wejdzie sobie Fossati za Popeszczu, wejdzie sobie, dajmy na to Fociv za Howsona, wejdzie sobie pan Bochnak za Ukrę i wejdzie sobie pan Muil za... Albo nie, wejdzie sobie tak, taki rytuał robię co roku, że wchodzi sobie Lineker na ławkę. No tutaj damy na ławkę Jemelo. I takim składem sobie wyjdziemy na puchar, bo teraz chcę zagrać puchar, teraz chcę wygrać puchar. Już i tak jestem skompromitowany po ostatnim spotkaniu, więc dobra. Czekajcie, zaraz wracam. No, więc czekajcie. Tak to wygląda i po prostu lecimy sobie kolejnym spotkaniem, więc dobra, teraz puchar. No cóż, no ten mecz jak nie wygram, to jestem żałosny, tak? Jak ten mecz przegram, to jestem żałosny, ale tego meczu, no fizycznie, no przegrać po prostu nie mogę, tak? Tego meczu, no fizycznie przegrać nie mogę, tak? Jak mam być szczery, to jak przegram ten mecz, to nie ma gorszej drużyny ode mnie. <clears throat> Co w drugiej, jest ten typu jest w drugiej lidze, ale w pierwszej lidze to można w sumie nie grać i awansować. Niestety akcja na niego. I faul. No tutaj jest sądzę, że możemy się nawet pojechać po 5-0, nie? Bo ja mogę takie coś zrobić. <clears throat> Ale Bochnak, Bochnak, uwaga, Bochnak. Kto dojdzie do tej piłki? Fossati! Sam na sam, Fossati, gol. 1-0, dobrze. Dobrze, ale jestem zawiedziony po tej porażce 0-5, bo to boli. Wiecie co, jak to boli. Trudno się pozbierać XD. Okej, lecimy, dobra. Więc dalej. No troszeczkę zacięła się moja drużyna, ale Moreno, uwaga, Moreno, Moreno, uwaga, Fossati, znowu Fossati z dystansu! Niestety tylko poprzeczka. Szkoda, szkoda. Pace, Pace, wyrzuca w głąb pola, jak to mówi. Fossati, Fossati, ależ skiksował. Czy player. Dobra, uwaga, Bochnak, Bochnak, Kitchen, Kitchen, będzie 2-0, nie! Co broni ten bramkarz, za człowiek? Naprawdę dobry bramkarz.
Okej, po pierwszej połowie 1-0 wygrywamy, więc no good, tak? Good. Uwaga, Lineker, centra, Lineker, Ukar, 2-0. No to było oczywiste, tak? Dobra. Sorry. W 50 minucie dajemy atakę, czyli teraz. Dobra, lecimy sobie. No i dobra, cisnąć, panowie, cisnąć. Moreno, z dwa gole podczas ataku by się przydało. Uwaga, Harrington nie. Harrington dobrze, Lineker! Nie. Steven znowu broni, naprawdę dobry bramkarz. Bochnak, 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 jeszcze powalcz, Lineker nie trafia. Co tu się dzieje? Garza, Garza, Garza. No halo, strzelcie gola, Bochnak, wreszcie 3-0. Wreszcie 3-0, ale wymęczone. Jezu, ja nie wiem, czemu tak trudno mi się gra. Dobra, no skontuzjowałem mu zawodnika. Nie wiem, czemu mi dzwoni domofon na odcinku, przepraszam. No ale dobra, Kitchen, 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 Bochnak! Nie, Stever, znowu Stever. Co za człowiek. Co za człowiek. Kitchen, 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 Lineker! Lineker 4-0, nie, Stever! Znowu ten Stever, co za człowiek. Ja nie wiem, co to w ogóle za człowiek jest. Ale Ukar, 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 centra, Fossati, Fossati! Nie, Stever! Co za człowiek, naprawdę, ja nie wiem, jak on to broni, to jest przecież bramka 60. Naprawdę, Bochnak, jeszcze walczymy, Fossati! 4-0, wreszcie, wreszcie taki jakiś dostojny wynik. Bo takim wynikiem powinienem wygrać to spotkanie. Tak czy siak, nie jestem zadowolony z mojej drużyny, nie jestem. Ale dobra, no i koniec meczu, 4-0 wygrywamy. Na szczęście. Podczas cięcia postanowiłem, że zrobię decyzję, czyli czy zagram ten mecz Ligi Mistrzów. Ta kompromitacja no bolała, no. No może nie, może ty się denerwujecie, ale no bolało to, no Jezu, no. Naprawdę, to było smutne, szczególnie kiedy teraz będzie grać u mnie ten. Najgorszy mecz w historii Red Bullsów stał się faktem. No tak to wygląda. W takim przypadku to nie mam niestety innej opcji, by to powiedzieć. No po prostu mecz fatalny w moim wykonaniu i tyle. Chociaż sądzę, że gdyby nie wbił, nie byłoby takiego cudu. A byłaby raczej syfkiła i mogiła, chociaż i tak mi strzelił szybko. No ale dobra, zagramy sobie mecz Ligi Mistrzów. To będzie trzeci mecz w dzisiejszym spotkaniu i ostatni zarazem. No boję się, że to znowu będzie kompromitacja, albo że znowu wbije i znowu ten sam demon się mi przypomni, nie? To jest najgorsze, co się stanie. Wbijesz, to nie możesz użyć atakiem, bo on też użyje atakiem. W sensie karty ataku, ja przepraszam, że jestem przyznaczony Silva 3-1-0, nie. Na szczęście nie. Na szczęście nie. Dobra, ciśniemy, tylko żeby nie wbił Ahmed Pepo. Żeby nie wbił Ahmed Pepo. I uwaga, Kalkenberg, Kalkenberg, Amos z dystansu Amon, ale bomba! James Amon 1-0 wreszcie! Ta yeah! Czuję się jak mistrz. XD, ale świetnie Amon. Amon mistrz, brawo, brawo, brawo. 1-0, jest okej. Jest okej. Może chociaż wygramy dwa spotkania, w tym jeden niepewniak, bo to jest bardzo trudny mecz. I dobra, za niedługo damy kartę tak, ale uwaga, a Pereira, Pereira! Trzeba uważać, Sorietu, Sorietu, wychodzi Loska! Niestety Sorietu strzela go na 1 do 1. Ale dam teraz kartę ataku i może strzelimy podczas karty ataku. Oby się udało. Jest! To jest możliwe, tak? To nie jest jakieś niesamowicie trudne, więc da się strzelić podczas karty ataku, ale niestety oni mają teraz kolejny cornera. Na szczęście nie trafił. Tuż przed kartą mają ataku, więc bardzo dobrze. Dobrze. I teraz uwaga, 63 minuta, szansa dla mojej drużyny. Ukra, do kogo zagrał? Do Amona! Amon! Niestety broni Strakosza. Szkoda. Szkoda, ale jeszcze uwaga, szansa. Jeszcze zamieszanie. Ukra po Peszu z dystansu, on jest świetny gol! 2-1 po Peszu! Kapitalnie, ja się bałem tego spotkania, nie wiem czemu, więc puszczamy piątego obrońcę i się bronimy, XD. No tak to wygląda, no trzeba się bronić na pięciu. Uwaga, Silva z kartką żółtą, dobrze. Mamy kartę ataku jeszcze, ale chyba się zaraz mi się ona skończy. Tak, już się kończy, ale mamy pięciu obrońców. Damy jeszcze sobie centację, bo tutaj się trzeba po prostu obronić w wyniku. Ale niestety ma rzut wolny i rzut wolnego. No rzut wolny to nawet Centacjo nie uratuje, tak? Niestety mamy 2-2, ale jakby Amu też strzelał rzut wolny, to zapewne też byłby gol. Więc uwaga, postarajmy się coś strzelić, tak? Uwaga, niestety Sorietu. Sorietu, oj, Hernandez, Hernandez. Dobrze, Mloska! Wytrzymać to jest możliwe. Remis 1500. Przypominam, to jest 1500 i mam 1300 jeszcze bez filara w obronie. Ale niestety uderza z dystansu i... Ale fart! Ale fart! 5 minut doliczyłaś techniczny. I jest koniec! Jest remis 2-2. Wiem, że to tylko remis, ale to jest 1500. Przypominam, to jest 1500. Mamy też money i zobaczymy, którzy jesteśmy w tabeli. Chociaż laguje mi troszeczkę, ale jestem w czwartym miejscu tabeli, więc bardzo dobry, XD. Tak czy siak, to byłoby z tego odcinka. No dobra. Chociaż w sumie nie. Podsumowuję jeszcze to spotkanie. No dobra. Co ja tu żeby powiedzieć? 4-6 Loska, niezasłużenie, bardzo ładnie grał. Jemers, cała obrona, uznam, że zagrała średnio, ale uznam to za żart troszeczkę gry obrony, bo bez Lewczuka czułem się jak no bez ręki, tak? No tutaj pomoc, akurat jak często mnie pomoc zawodzi, to teraz mnie nie zawiedli. Jestem bardzo zadowolony z pomocy, a James Amon to jest James Amon, James Amon, klasyk, zawsze gra dobrze i trudno z niego nie być zadowolony. Także jak, dzisiaj trzy mecze, jedna kompromitacja, ale cóż, ogólnie jestem zadowolony z remisu z Al Ahly, więc to byłoby tyle z tego odcinka, no i cześć, do następnych, piona!